Witam Was, tu Jacek. Zrobię głośniej, by mnie słyszeliście. I tak. Chciałbym Was przeprosić, że tak długo nie było filmów. I chyba to wszystko ze strony mojej. Teraz Mike 265 i ja mieliśmy odpoczynek od nagrywania filmów, bo już nam się to znudziło. Teraz powracaliśmy. MC Szymon, on tak wróci w rok szkolny. Tak dokładnie to chyba 30 sierpień. Więc tak, chciałem wam jeszcze raz zapowiedzieć, że teraz będzie nowa seria Zagrajmy, nowe informacje z serwera, nowa mapa, serwer niedługo 24/7. I to wszystko w tym informacyjnym filmiku. Aha, i chyba piesek 567, on chyba nie będzie już z nami nagrywać. Nie wiem. MC Szymon to już mówię, Majki, z nim się pojawi multiplayer, ale nowe też nowa mapa. Więc to wszystko na ten filmik, więc komentujcie, subskrybujcie. Na razie.